Laska Makini, zdobyłeś ją!
A poza tym mamy Kiarę!
Doskonale! Teraz na pewno ściągniemy tu Kiona.
Tak! Dżandża twierdzi, że Lwia Straż może tu być w każdej chwili.
To idź do niego. Potrzebuję twojej pomocy na dole.
Tak! Masz rację.
Nie wiem, co kombinujesz, Dżandża, ale na pewno nie ujdzie ci to na sucho.
Tak ci się wydaje. Czungu, wrzuć ją tam. Stąd nie uciekniesz.
Nie wydaje mi się.
<laughs> Tak! I co powiesz teraz, mała? Gorąca ta para, co nie?
Hapana! Muszę powiedzieć Kionowi. Słuchajcie, słuchajcie!
Ono, co tam zobaczyłeś?
Kiara jest cała, ale hieny otoczyły ją i uwięziły wśród wyziewów pary.
Ciekawe, co knuje Dżandża.
Uwięził Kiarę tylko dlatego, że chce czegoś ode mnie albo od mojego taty.
Na przykład?
Kogo to obchodzi? Idziemy tam, Kion ryczy i wracamy z powrotem z Kiarą.
Nie sądzę, żeby to było takie proste, Bunga.
Właśnie. Kion nie użyje ryku na hienach, jeśli będą przy Kiarze.
Racja.
Mam pewien pomysł. Hieny spodziewają się, że to ja przybędę jej na ratunek. Ale jeśli będą myślały, że zostałem sam, możliwe, że uda mi się je odciągnąć od Kiary.
Wtedy wystarczy, że ominiemy wyziewy.
Myślę, że wiem, jak to zrobić.
No i pięknie. I to rozumiem.
Okej, pójdę tam i postaram się odciągnąć Dżandżę i resztę hien.
Ono, znajdź drogę z innej strony, żeby hieny nas nie zauważyły.
Już się robi? Za mną!
Nie martw się, Kion. Uratujemy ją.
Asante, Fuli. Dzięki.
Poddaj się, mała! Nigdy się stamtąd nie wydostaniesz!
Właśnie!
Dżandża!
Zaczynamy przedstawienie. Wy zostańcie tutaj i zabawiajcie naszego gościa. Ja idę spotkać się z ryczącym lwem.
E, chce, żebyśmy ją zabawiali?
Dokładnie tak powiedział!
W takim razie coś jej zaśpiewajmy!
Tak! Świetny pomysł!
O, o, a, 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 o, o, a, o, o,
Nie dość, że mnie uwięzili, to jeszcze mnie zamęczają.
Kion! Co cię sprowadza na złą ziemię?
Wiesz, dlaczego tu jestem, Dżandża? Masz uwolnić moją siostrę, bo inaczej będziesz miał kłopoty.
Bez wsparcia reszty straży? <laughs> Nie wydaje mi się, Kion.
Obydwaj wiemy, że nie potrzebuję pomocy straży. Za to ty potrzebujesz swoich hien.
O, czyli że użyjesz swojego ryku?
Tak! Ryknij, Kion! Ryknij!
Tylko jeśli będę musiał.
Ach, wiesz, nie oddamy ci siostry dlatego, że nam każesz. Bo wiesz, mamy żądania i tak i tam.
Przestań się ze mną drażnić, Dżandża!
Dobra robota, Ono.
Dzięki.
Ale plan Kiona nie do końca wyszedł tak, jakbyśmy chcieli.
Co to znaczy?
Na razie Kion odciągnął od Kiary tylko Dżandżę. A reszta hien nadal pilnuje księżniczki. I wydaje mi się, że jej śpiewają.
O nie, teraz naprawdę musimy ją ratować.
To nie będzie proste. Otaczają ją hieny i wyziewy gorącej pary.
No i? Jesteśmy lwią strażą. Jeśli mamy dokonać niemożliwego, to zrobimy to.
Masz rację, Fuli.
Dobra, przedstawię wam nowy plan.
Czego ode mnie chcesz, Dżandża?
Czego ja chcę? Dobre pytanie. Chcę, żebyś ty i reszta lwiej straży zostawili mnie i moje hieny w spokoju, tak!
Co? Zabraliście moją siostrę na złą ziemię, potem ją uwięziliście i robicie to wszystko tylko po to, żebym zostawił was w spokoju?
Yy, tak, zgadza się.
Dżandża, ten plan jest fatalny i to twoje dzieło?
Myślałem, że to dobry plan.
Ja też!
Kion rzeczywiście odciągnął ich uwagę.
Dobra.
Teraz!